Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Święta, święta i po świętach. Mam nadzieję, że jeszcze macie siłę się turlać po kanapach i e, przekąszać jakiś jeszcze mały deserek. E, dzisiejszy odcinek jest odcinkiem ze spawania, czyli kontynuacja tych moich działań blacharskich. Poprzedni odcinek z tej kategorii takiej blacharskiej skończył się tym, że wiecie, taki trik zastosowałem, by was zachęcić do oglądania dalej, co się wydarzy. I tam widzieliście, że pojawił się komunikat, że auto mi się zaczęło palić. I tak, zaczęło mi się palić. W dzisiejszym odcinku jest kontynuacja tej całej sytuacji. Żeby nie przedłużać i długo bym mógł o tym opowiadać. I tam z Wojciechem rozmawiałem pod tamtym odcinkiem i też to chciałbym wam powiedzieć, że te odcinki niech będą dla was inspiracją w działaniu, w realizacji marzeń, w realizacji swoich tam planów, a nie czymś do naśladowania. Dawniej wcześniej, częściej o tym mówiłem, ale jakoś się zapomniałem i przypominam o tym, ponieważ akurat podczas tych prac blacharskich w tej podłużnicy narobiłem to wszystko na wariata i no, zaczęło mi się w środku palić ta podłużnica. Dobrze, że tą blachę szybko udało mi się tam e, oderwać, którą e, chciałem przyspawać. Ona była tam lekko chwycona, ale miałem taką bezradność, bezradność, że nie mogę tego niczym ugasić. Nie pomyślałem totalnie o gaśnicy. Nie chciałem auta zostawiać tak samopas i lecieć do domu po chociażby wodę, bo miałem jakieś czarne wizje. Miałem wizję w ogóle, że już dzwonię na straż pożarną i że oni przyjeżdżają po piętnastu minutach i pół auta już nie ma, czyli dwa lata wyjęte z życiorysu poszło z dymem. No, byłem, byłem mocno zestresowany. Właściwie to mnie tak właśnie zamurowało. Wtedy poczułem taką bezsilność, że widzę ogień w środku i właściwie nic nie mogę zrobić, bo nie mam nic pod ręką, czym bym to mógł ugasić. Tak jak mówię, o gaśnicy nawet nie pomyślałem. Próbowałem to po prostu stłamsić, wkładając tam y, szczotkę drucianą i tam nią y, jeździć po tych ściankach, bo żeby ten ogień tak roz-, przytłumić, czymś zatkać. W ogóle to wszystko było gorące, to było maziowate, ta cała konserwacja zaczęła się topić. Te ręce miałem Oblepione tą mazią konser- z konserwacji, do tego poharatane, pocięte od blachy przez ten otwór, która była ostra, więc yy, dość, że mnie to wszystko bolało, jeszcze było umazane i czegoś nie dotknąłem, to było śliskie i upaćkane w tym czarnym, no tej substancji czarnej. Więc w ogóle jakaś abstrakcja. Dlatego pewnie zaraz się pojawią jakieś komentarze, ty idioto, ty kretynie, jak można tak robić, w... ale to komentarze niech zawsze świadczą o tym, co piszą, o tych, co piszą, a nie o tych, co czytają. Ja wam tylko chciałem powiedzieć, że właśnie to wszystko jest z takiego pośpiechu, to jest wszystko też spowodowane tym działaniem. Ja chciałem przed zimą, wiecie, mam dwie, trzy godziny, słońce świeci, nie świeci, nie pada, to spawam na wariata, bo żeby zdążyć byle do przodu. I właśnie jak zawsze zabezpieczałem takie miejsca mokrymi szmatami, yy, otulałem to, okrywałem trawę, przykrywałem mokrą szmatą, żeby tam jakaś iskra nie poleciała i się to nie zajęło. Tak tutaj yy, rutyna i pośpiech mnie zgubiło i dało mi to dużą nauczkę. Znowu mnie tak troszkę yy, potrząsło, że halo, halo, chłopie, weź ty zacznij myśleć. I właśnie o to chodzi, aby was inspirować i chodzi o to, aby też dawać wam do myślenia, bez względu na komentarze, które się pojawią, więc po prostu dla ludzi, którzy myślą, niech to będzie przestroga, że szybko to się, wiecie, można w gacie zwalić, a przy takich pracach nie ma żartów, bo faktycznie jakby się w środku ten lakier, to wszystko zaczęło tam gdzieś palić, no może tlenu nie było też na tyle, żeby to tam się jakoś zaczęło jarać, ale jakby się gumolit zaczął topić i w ogóle ta pizzerka jakaś, no bez sensu, bez sensu, tak jak mówię, dwa lata takiego pracy i na, przy ostatnich pracach blacharskich to by poszło z dymem, więc mocno najadłem się strachu i przestrzegam was przed właśnie taką rutyną. No i tyle. Zapraszam was na film. Dziękuję za tych dotychczasowe subskrypcje, lajki, komentarze. Trzymajcie się ciepło, zaraz jest nowy rok, Sylwester. Bawcie się bezpiecznie. Nowy rok, nowe plany, nowe realizacje, nowe szanse na podróże. Niech to się wszystko wam spełni. Pewnie się już z wami nie będę kontaktował przed nowym rokiem, więc, więc tak. Przyjmijcie ode mnie same dobre życzenia. Niech się wam wiedzie. Bądźcie szczęśliwi, łączcie się w pary, kochajcie się, realizujcie marzenia. A teraz już zapraszam was na film. Trzymajcie się ciepło, hej!
Niezłe jaja. Widzieliście to? Podczas spawania przy drugim spawie zauważyłem, że tam się zaczęło coś palić. Znaczy coś palić, no konserwacja. Bo ja do tej pory też takie konserwacje robiłem przed spawaniem i był spokój. A tu się zajarało. No i musiałem tą blachę oderwać. I co najgorsze, zaczęło się palić w tej części. Czy palić? No pojawił się ogień taki. I troszkę mi stracha napędził, bo za bardzo nie ma tam jak podejść i czym tego ugasić, zrobić. Udało się. Mam całe ręce takie poharatane od tej blachy i było troszkę stresu. No ale muszę to pospawać. Muszę to pospawać i nie ma rady. Więc zabezpieczyłem się tym razem. Dwie szmaty nasączone wodą po bokach, które będę mógł później tak wyjąć. No i mam jeszcze baniak z wodą i strzykawkę z takim wężykiem, że jakby co, to tam mogę siknąć. E, najbardziej niepokoiło mnie to, czy też niepokoi mnie to, co z przewodami, bo tam się to tliło. Patrzyłem kamerą, no to niby spoko, to niby spoko. E, nic tam się nie zjarało, ale to by była kapa, jakby te przewody się nadpaliły, stopiły. No, taka, taki news. Aktualizacja. Aktualizacja jest taka, że tą blachę udało mi się wspawać, yy, nie spalając przy okazji całego samochodu. Wychodzi na to, że wiązka jest cała. Podłączyłem akumulator, światła świecą. Yy, żadnego zwarcia nie ma, więc jest dobrze. Na chwilę obecną. Yy, pospawane. Yy, troszkę podszlifowałem te spawy, gdzie miałem dojście. Yy, troszkę je wyczyściłem i przyjdzie na to epoksyd albo airstop. Zobaczę, ale zanim tutaj przyjdzie cała ta konserwacja, no to muszę iść jeszcze w jakimś kierunku, w kierunku wycinania.
I teraz będę myślał, co z tym zrobić. Tego na razie nie ruszam. I teraz albo pójdę w kierunku robienia tutaj osłony od koła, albo tego stopnia. Chyba w kierunku stopnia. Mamy pacjenta, mamy delikwenta, delikwenta. Dziura jak u Flintstonów, jak w tym Ducato po stronie kierowcy. Tu jest agonia, tam jest agonia. Progu wewnętrznego nie ma, bo wyszedł razem z ze stopniem. Tak wyglądał. Ale patrzcie, plastik jest do odzyskania. Zaślepka całkiem dobra. O. No i stopień. Wcześniej już przez kogoś ratowany nieudolnie. Chociaż można powiedzieć udolnie, bo to wszystko się trzymało i, i działało. No. Dobrze. Muszę to teraz czyścić do zdrowego z każdej strony. Tu będzie wycinanka, tu będzie pewnie wstawiony. O, tu było spawane i zgnite. To jeszcze będzie ok, ale to pewnie będzie dorabiane małymi kroczkami do przodu. To muszę zobaczyć, co tu jest, bo tu też jest nie za ciekawie. Powolutku. Minęło parę dni. To może jakaś aktualizacja, bo już nie wiem, na czym się zatrzymałem, filmując tutaj.
Miejsce dziury po podłużnicy zostało zaspawane, zakonserwowane. Ten pas, który jest pod tą kopułką, jest zakonserwowany, zamalowany, zamalowany na czarno. To jest lekko dogniecione. A teraz co? Tu mam powycinane. Wczoraj udało mi się wspawać narożnik. Narożnik, który jest początkiem wszystkiego. Kiepsko to widać. Ogólnie odtąd taki kawałek fikuśnej blachy, która wymaga dość dużej kombinacji akrobatycznej, żeby to tutaj spasować. Więc to wczoraj przyspawałem pod osłoną nocy o dwudziestej pierwszej. No i dzisiaj zabieram się za tą czołówkę, która jest tu wygryziona. Idę właśnie po lakier, bo blachę mam już wygiętą pod to miejsce. To mniej więcej przychodzi tak. No ale muszę miejsca, które będą niedostępne po spawaniu, teraz pozabezpieczać, pozamalowywać. Tutaj troszkę obdrapałem sobie, jak przymierzałem tą blachę, więc to szybka konserwacja i muszę to przyspawać, bo trzeba iść z robotą dalej. Widać coś? Chyba coś widać. dwudziesta pierwsza dziesięć. Na zegarku wybiła. Żeby nie było, że ja to wszystko robię w studio, a tylko przenoszę się do nagrywania pod blok. Blacha wspawana, tam chwycone, od góry chwycone, zaepoksydowane, nie, zaerstopowane. Tak to wygląda. Zewsząd airstop wypłynął, skąd miał wypłynąć. Blacha chwycona, stabilna, się wydaje. Ale oprócz tego jeszcze docinałem sobie wstępny karton, żeby wyciąć stopień. No i troszkę mi zeszło. To tyle w tej odsłonie. Hej, witajcie w kolejnej odsłonie. Pogoda nie rozpieszcza. Ani na chwilę. Wczoraj padało, więc mało co tutaj podziałałem. Dzisiaj no jest jakieś okienko pogodowe, więc przymierzam blachę pod stopień pasażera. Od strony kierowcy robiłem ją w jednym kawałku.
Tu stwierdziłem, że tu jest troszkę inaczej to rozwiązane. Stwierdziłem, że będzie w dwóch kawałkach, będzie mi łatwiej to dopasować. Więc jeszcze nanoszę poprawki, które wymaga ta blacha, żeby mniej więcej pasowała. Wczoraj jedynie udało mi się pod osłoną nocy i deszczu wyciąć ten kawałek, który będzie zaraz zastępywany, zastępywany yy, czymś takim. No nie mam jak tego. Tak mniej więcej. Jeszcze to przytnę i to będzie wpasowane, więc będzie nowa krawędź. Chcę jeszcze od spodu tutaj podszlifować to, co jest rdzawe, bo tu jest gdzieś tam rdza na tym kawałku. I co bym chciał jeszcze dzisiaj? I dzisiaj bym chyba chciał wyciąć tutaj ten kawałek, który jest podgnity od wewnątrz. Może się uda to też spawać. Więc zamiast gadać, biorę się do roboty. Tak to wygląda to ostatnie spawanie. Ta blacha pomalowana airstopem, wczoraj lało. Żadna rdza nie wychodzi. Żadnego nalotu ekstra. No trochę męczarni jest z tą blachą, ale to później. Teraz próbuję ogarnąć to, co tutaj jest.
Jak ci ludzie w tej Anglii wytrzymują, ja nie wiem. Bo u mnie po raz kolejny pada. Właściwie ledwo co przestało. Wczoraj wspawany ten element został, tak jak było widać. I tak to mniej więcej wygląda. Przeszlifowane tu, gdzie będzie widać, tu też troszkę przeszlifowane. Zaerstopowane to wszystko. Przez całą noc też było mokrawo. Jak widać, nic rdzawego się tu nie pojawia i to mnie bardzo cieszy. Teraz to przetrę, odtłuszczę i przychodzi epoksyd, bo mam kurczę szatański plan, żeby jeszcze dzisiaj tutaj wspawać część stopnia. Ale trzeba poznawać ludzi po czynach, nie po słowach, więc ja lepiej wezmę się za robotę. Widać, nie widać, ale pada. I tyle było z moich planów i gadania. Udało mi się natomiast zaepoksydować od środka to, co tam miałem do epoksydowania. I żeby nie było, że jestem siuśmajtek i yy, pierdoła, to jeszcze wyszarpałem tutaj tego zęba, który był pordzewiały, zaerstopowałem i będzie też czekał na wspawanie, bo, bo, bo zaraz, zaraz, nie wszystko naraz, bo ręce mam dwie. O, takiego mam też delikwenta zrobionego, który sobie tam będzie wspawywany, ale muszę go troszkę tutaj tu go troszkę skrócić, tam go troszkę podciąć. Ale to chyba już nie dzisiaj. Na dzisiaj to ja sobie już chyba odpuszczę. Odpuszczę, bo przecież człowiekowi się też coś należy, dziewiętnasta. Więc... Ale to jest wszystko takie przerywane, rwane. No ale takie to jest, no. Tak to wygląda. Tak to wygląda, więc co tu kryć.